Wirus SARS-CoV dwa wywołuje groźną, zakaźną chorobę układu oddechowego COVID dziewiętnaście. Przenosi się drogą kropelkową, do zakażeń dochodzi drogą bezpośrednią przez kontakt z osobą chorą lub pośrednią przez dotykanie przedmiotów, na których pozostał wirus. Ogromne znaczenie w zapobieganiu zachorowaniom na COVID dziewiętnaście ma więc mycie rąk.
Co to znaczy umyć ręce? Nie ochlapać wodą, tylko je dokładnie umyć. Stąd pojawiły się też instrukcje mówiące o tym, jak myć dłonie, aby skutecznie pozbyć się tego, co może być dla nas groźne.
Ręce należy myć ciepłą wodą z użyciem detergentów, pamiętając o wszystkich miejscach, w których mogą pozostać drobnoustroje.
W przypadku mycia rąk powinniśmy pamiętać, że jest to czynność dosyć prosta i bardzo łatwo też z tego powodu popełniać błędy. Pamiętajmy o tym, żeby w przypadku mycia mydło nakładać na zwilżone wcześniej wodą ręce. Pamiętajmy, że najlepiej by było, jeżeli ta woda byłaby ciepła, nie gorąca, bo wtedy może nam uszkadzać chociażby skórę. I mydło, które powinno być w płynie. Pamiętajmy, że jeżeli takiego nie mamy, możemy korzystać z mydła oczywiście w kostce. Tylko pamiętajmy też, że to mydło nie może długo leżeć w łazience, bo na nim też mogą jakieś drobnoustroje się rozwijać. Rozprowadzamy mydło na wewnętrzną część dłoni, zewnętrzną część dłoni, pamiętając o okolicy między palcami. Taką czynność każdą powinniśmy powtórzyć pięć razy. Następnie dbamy o przestrzeń między palcem wskazującym a kciukiem. Wymywamy te części dłoni. No i oczywiście w przypadku mycia rąk nie powinniśmy zapominać o końcach palców, czyli czyścimy tą stronę paliczków. Nie zapominajmy o wymyciu oczywiście nadgarstków. Gdy już około trzydzieści sekund minie, pamiętajmy, że powinniśmy ręce umyć dokładnie z resztek mydła. Po tak wykonanej czynności zakręcamy wodę, korzystamy najlepiej z ręcznika jednorazowego i do czysta suszymy nasze ręce.
Właściwego mycia rąk należy uczyć już od najmłodszych lat. Można to robić na wesoło, a czas mycia rąk może być czasem śpiewania zwrotki ulubionej piosenki. Ze względu na to, że choroby wirusowe mogą być przenoszone przez ręce, trzeba też pamiętać, że nie powinno się kichać w dłonie, a w chusteczkę jednorazową, którą można szybko wyrzucić. Jeśli nie mamy chusteczki, to w zgięcie łokciowe.
Jeżeli przy kichaniu aerozol, między innymi z wirusami, przenosi się na odległość pięciu do siedmiu metrów, w momencie kiedy kichamy nie osłaniając nosa, to jest ogromna strefa rażenia. Natomiast w momencie, kiedy zaczynamy kichać w łokieć, skracamy to przynajmniej o jedną trzecią.
Jeśli już kichamy w dłonie, należy je bezwzględnie umyć lub zanim czegokolwiek się dotknie, zdezynfekować je płynem na bazie przynajmniej sześćdziesięciopięcioprocentowego alkoholu. Dezynfekcja zalecana jest także zawsze wtedy, kiedy nie możemy umyć rąk, a mamy kontakt z przedmiotami dotykanymi również przez innych ludzi.
W miejscach, gdzie nie możemy umyć rąk, pamiętajmy o tym, żeby zawsze przy sobie mieć jakiś pojemnik ze środkiem do, do dezynfekcji. Pamiętajmy, żeby to był środek na bazie siedemdziesięcioprocentowego alkoholu etylowego, bo to właśnie on jest aktywny w stosunku do koronawirusa.
Żeby uniknąć zakażenia się koronawirusem, ale też innymi chorobami wirusowymi, nie powinno się brudnymi rękoma dotykać twarzy, ust, nosa i oczu.
Jeżeli na dłoniach mamy różnego rodzaju patogeny, nie tylko wirusy i bakterie, to droga wniknięcia tych drobnoustrojów staje się prosta w momencie, kiedy dotykamy ust, a więc połykamy to, co, co jest groźne, inhalujemy to, dotykając nosa, także ust, a także prosta droga przez błony śluzowe, spojówki, na przykład w przypadku gałki ocznej. To są skuteczne metody zakażenia, dlatego mając pewną wiedzę, czyli mycie dłoni, dłoni powoduje, że eliminujemy tą drogę szerzenia się.
Mycie rąk i ich dezynfekcja to pierwsza z zalecanych zasad profilaktyki COVID dziewiętnaście znanych pod hasłem D D M A plus W, czyli dezynfekcja, dystans, maseczka, aplikacja Stop COVID Protego Safe oraz wietrzenie pomieszczeń. Mydło i ciepła woda dezaktywuje wirusa SARS-CoV dwa, bo należy on do wirusów lipofilnych, co oznacza, że jest podatny na działanie wszystkich rozpuszczalników lipidów. Podczas mycia lub dezynfekcji rąk płynami na bazie alkoholu cząstka koronawirusa traci zdolność do wnikania w ludzkie komórki i infekowania ich.